Witaj! Dzisiaj powiem Ci, jak zainstalować Aptoide TV na swoim Amazon Firestick. Najpierw upewnij się, że masz zainstalowaną aplikację do pobierania na swoim urządzeniu. Można ją pobrać bezpłatnie ze sklepu z aplikacjami Amazon. Wyszukaj narzędzie do pobierania i zainstaluj go, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Skonfigurujmy downloader. Przejdź do ustawień, następnie przejdź do My Fire TV i otwórz opcje programistyczne. Włącz debugowanie ADB i zezwól na pobieranie nieznanych aplikacji. Jeśli nie widzisz opcji programisty, możesz je wyświetlić, przechodząc do sekcji Informacje, wybierając Fire TV Stick i szybko klikając 7 razy środkowy przycisk na pilocie. Gdy pojawią się opcje programistyczne, włącz opcję modułu pobierania. Teraz, gdy downloader jest skonfigurowany, otwórz go i użyj paska wyszukiwania. Naciśnij przycisk Go, a zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę Aptoide TV. Kliknij przycisk pobierania Aptoide TV, a pobieranie rozpocznie się automatycznie. Po pobraniu kliknij przycisk Instaluj i poczekaj na zakończenie procesu instalacji. Po instalacji nie otwieraj jeszcze Aptoide TV. Zamiast tego kliknij Gotowe i usuń plik instalacyjny, aby zwolnić miejsce. Teraz przejdź do listy aplikacji, a znajdziesz tam Aptoide TV. Otwórz go, zezwól na dostęp do swoich plików i gotowe do pobierania innych aplikacji z aplikacji. Dzięki za oglądanie.